Wszystko zaczęło się od trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. To właśnie wtedy powstała Anarchia G G, a wraz z nią pierwszy prototyp Korony Anarchii, o którym totalnie nikt nie wiedział. Do czasu, gdy z nudów nie odkopałem jakiegoś starego D M a na Instagramie, w którym to widz napisał, że znalazł coś dziwnego. Mianowicie skrzynkę, która została obudowana bedrockiem. Zapytacie pewnie teraz, skąd mógł o niej wiedzieć. Odpowiedź jest prosta, ponieważ podczas luźnej gry zbugował się perełką w ścianie i dostrzegł, że koło niego znajduje się skrzynka. A teraz zapytacie pewnie, skąd mam informację o prototypie i dlaczego łączę to z D M-em od widza. Otóż jakieś dwa tygodnie temu podczas grania z Piterem opowiedział mi o ciekawej historii. Ale spoko, bo na jutrzejszą gierkę trąba ma mi koronę pożyczyć, także git.
O, no to się przyda.
No.
Ej, a słuchaj, jest taka ciekawostka o koronie, w sumie nie wiem, czy słyszałeś, bo zanim powstała Korona Anarchii, to mieliśmy jeszcze prototyp.
Aha. I gdzie on się podział?
No, to była taka historia, że z Sagim, Dexim biegaliśmy sobie po mapie, testowaliśmy tą koronę i chyba to był dexsi, ukrył ją w jakiejś skrzynce, przekrył, przykrył bedrockiem i nagle technicy zrobili restart, pojawiliśmy się na spawnie, no i nie zapisaliśmy kordów, więc w sumie to nie wiemy, gdzie ona jest.
No i po tej rozmowie połączyłem kropki. Dlatego czym prędzej napisałem do widza, aczkolwiek na razie nie odpisywał. Ale wiedziałem jedno. Chciałem być tym bohaterem, który odnajdzie zaginiony artefakt jako pierwszy. To co, jesteś gotowy? Super, innej odpowiedzi się nie spodziewałem. Nasze śledztwo rozpoczęliśmy od przeanalizowania pierwszej mapy anarchii. Możecie się teraz zastanawiać dlaczego. Ano dlatego, że jeśli ta skrzynia została postawiona na mapie, to być może na zapisie starej mapy odnajdziemy naszą zgubę. I powiem wam szczerze, że zdobycie tej mapy nie było wcale takie proste. No i mamy... Stary, weź mnie odsłoń, proszę.
Już, już, już.
No, ale przesuń się.
No czekaj, no to czekaj, w tą, w drugą stronę. Czekaj, dobra, dobra, no, no przestań za mną łazić, masz.
No, przestań. No. Oh. Mamy. Stary, to jest pierwszy świat na anarchię, rozumiesz to?
Nieźle, ale wygląda porąbanie, co?
Nawet nie zdajecie sobie sprawy, jak dziwnym uczuciem było poruszanie się po pierwszej mapie anarchii, której nie dosięgnął żaden griefing. To w sumie tak, jakbyśmy weszli do wehikułu czasu i cofnęli się o kilka lat. Ja pierdzielę, stary, nie? Jak to wygląda? O, grubo, nie?
Mhm, mega. A w ogóle, stary, a co, co z tym widzem?
No. A w sumie czekaj, sprawdzę. A, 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 nie. Nie odpisał. Niestety musieliśmy jeszcze chwilę poczekać, bo ani nie znaleźliśmy zagubionej skrzyni, ani nie dostaliśmy odpowiedzi od widza. Ale skoro i tak nie mamy co robić, to chciałbym przedstawić wam pewną grę. Return of the Saiyans to darmowa gra M M O R P G, która przenosi was do otwartego świata inspirowanego anime Dragon Ball. Wybierz swojego ulubionego bohatera i wyrusz na przygodę, podczas której zbierzesz drużynę i stworzysz potężny klan. Zdobywaj punkty podczas intensywnych potyczek P V P z innymi graczami i uczestnicz w wyjątkowych wydarzeniach. Trenuj swoją postać, ulepszaj ekwipunek, eksploruj tajemnicze dungeony i wraz z drużyną zdominujcie Future Earth. A rejestrując się z linku w opisie otrzymasz darmowe trzy dni premium. A widz Dalej nie odpisał. Dlatego teraz mieliśmy kilka opcji do wyboru. Mogliśmy na przykład grzecznie czekać i totalnie nic nie robić, albo mogliśmy przepatrywać rynek, aby znaleźć jakąś okazję i się dorobić. No, ewentualnie mogliśmy wyjść poza czerwoną linię, ale to byłoby bardzo, bardzo niebezpieczne, dlatego nie będziemy tego robić. Za linię! Teraz!
Poczekaj na mnie! Ej, za tobą jest tym zelką, ze, tym zelką, tym zelką, tym zelką.
Dawaj!
Chodź, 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 uciekaj od razu!
Widzę, widzę. Nie, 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 trzeba się trochę pobić. Ej, jest gościu, dawaj go!
Biorę go! Jest! Pierwszy kill!
Brawo!
Przepraszam!
Tak, ja wiem, że to wyglądało łatwo, ale uwierzcie mi, wyjście poza czerwoną linię to pewna śmierć, dlatego że gracze anarchii dobierają się w grupy i prowadzą tak zwane dyżury przy czerwonej linii, a gdy kogoś zauważą, atakują całą grupą, przez co nie ma możliwości ucieczki, a to co my teraz robimy, to czyste igranie ze śmiercią. Ej, jest gościu z nielotą! Co jest?
Gdzie?
Uff.
Uderzył cię?
Nie, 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 uciekłem, uciekłem. <laughs> V D R S. Napisał, hej przyjacielu, <laughs> witam, witam. No nie będę ukrywał, poszczęściło mi się, ponieważ spotkałem V D R S-a, czyli jedną z najniebezpieczniejszych osób na serwerze i żeby tego było mało, należy on do jednej z najbardziej śmiercionośnych grup na całej anarchii. I prawdopodobnie gdyby złapał mnie na swoją wędkę nielota, nie miałbym totalnie szans, ale na nasze szczęście V D R S chciał z nami pogadać.
Halo!
Halo.
Siema!
No siema, cześć! Ej, właśnie mi się kojarzyło, że to ty jesteś ogólnie. Ja patrzę, Lucky Skywalker sobie stoi przed linią, jak jeszcze nielotko nie trafiam. No bo ja na razie miałem nie wylatywać, bo ja czekam na totem, nie? Zaraz sobie totem wezmę i miałem zacząć grać. Bo miałem ogólnie live'a odpalać, ale jak coś tam wam mogę pomóc przy odcinku, to mogę na szybko strzelić, nie?
Okej.
Możemy kogoś killnąć.
No to było miłe, bo czułem się jak młodszy brat, który może odwalać różne głupoty, a w razie potrzeby zostanie obroniony przez starszego od siebie brata. Ale aktualnie nie chciałem tego wykorzystywać, ponieważ czekał na mnie bardzo unikatowy i zapomniany przedmiot. Lecz niestety mój informator nadal milczał, więc skontaktowałem się z widzem, który odnalazł złoty bilet w paczce z mojego sklepu. Oj, stary, powiedz mi, jakie to jest uczucie, gdy otwierasz paczkę i to jeszcze tam był ukryty złoty bilet, bo ja go tak ukryłem pod, pod tabliczką z, dzięku, z podziękowaniami.
No, ucieszyłem się ma- strasznie.
Już śpieszę wam z wyjaśnieniem, o co chodzi z tym złotym biletem. Otóż prowadzę swój sklep z customowymi tabliczkami Minecraft i do dwóch z pierwszych stu zamówień trafiły złote bilety. A takowy upoważnia do wystąpienia w moim filmie, a temu widzowi udało się go akurat zdobyć. E, no to co, dawaj pierwszy. Ja czekam. Zobaczymy, co ci tam dropnie. Ile?
trzydzieści dwa, dwie zmianki.
Dwie wzmianki?
trzydzieści dwa.
A, trzydzieści... Ej, to jest dobre, bo to trzydzieści tysięcy potrafi kosztować, dobra.
Znaczy zwróciłem.
Ja sprawdzam, co ja dropnę. O kurde, miałem kilka elytr w animacji, ale też trzydzieści dwie wzmianki. No i w sumie to był dobry drop, który postanowiłem oddać widzowi, ponieważ chciałem go jakoś uszczęśliwić, co udało mi się bez większego problemu, ponieważ otwierając skrzynki na anarchii, jesteśmy w stanie dropnąć naprawdę mocne itemy, a w dodatku otworzenie ich z twórcą, którego się ogląda, naprawdę mu się podobało, do takiego stopnia, że postanowił pokazać mi swoją bazę. Okej, i tutaj mieliście drzewkarkę.
Mm, tak.
I co? I to był taki cały teren w, drzew, w drzewach, tak?
No.
Okej. No to trzeba przyznać, widz naprawdę mądrze zarządzał swoim sposobem zarobku, więc postanowiłem dać mu jeszcze jeden upominek, tak aby zapamiętał ten dzień na długo. To otrzyma jeszcze dwadzieścia pięć.
O, dzięki.
Tylko pamiętaj, nie przegraj tego na zmiankach, dobra?
No.
Dobra.
Dobra.
Super. Sami widzicie, Szymon to naprawdę w porządku widz i nie chciałem go tak po prostu zostawiać, tym bardziej, że i tak czekam na odpowiedź od informatora, dlatego postanowiłem pomóc mu w rozbudowywaniu zgrifowanej drzewkarki.
Będą jeszcze Bedwarsy?
O kurcze, <laughs> ale dałeś teraz pytanie, powiem ci. Eee, no myślę, myślę, że tak, no, tylko kiedy to jeszcze nie wiem, ale myślę, że na pewno. No to skoro już wszyscy znamy odpowiedź na to odwieczne pytanie, a drzewkarka została odbudowana, myślę, że możemy przejść powoli do żegnania się z Szymonem. A chciałbyś kogoś pozdrowić?
E, tak. Kolegów. Sawerego, Maxa, Nikodema Ma i Matiego.
Pozdrawiam bardzo serdecznie, chłopaki. Serio, mega się cieszę, że dzięki wam mogę robić takie akcje i dodawać odrobinę szczęścia do waszego życia. Ale mam również złe wieści, ponieważ informator w dalszym ciągu milczał i powoli traciłem już nadzieję, że legendarny prototyp Korony Anarchii zostanie przeze mnie odnaleziony. Ale niesłusznie, ponieważ już następnego dnia z rana otrzymałem informację od widza, że jak tylko wróci ze szkoły, to przydzwoni do mnie na Discordzie. Dlatego teraz nie pozostało mi nic innego jak czekać. Żartuję, czekanie jest dla lamusów, trzeba działać, a takim działaniem było na przykład spotkanie z V D R S-em, który coś ode mnie chciał.
Tak zauważyłem po tym ostatnim fragach na spawnie, że my możemy spróbować podbić trochę inny wymiar. Mam tutaj sobie piętnaście przepustek netheru. Musimy zbrać jeszcze tylko jedną i możemy zrespić bossa.
O stary, po podoba mi się to, podoba mi się ten pomysł.
Zobacz.
No, trzymaj. No to co, chyba na skałkę, nie?
Dobra.
Nie bez powodu byłem taki radosny, ponieważ dzięki przepustkom, które pokazał mi V D R S, możemy przywołać bossa Netheru, z którego drop może przekroczyć wartość nawet pół miliona dolarów. Dlatego czym prędzej wybraliśmy się na skałkę Netheru, z której potrzebowaliśmy jeszcze jednej przepustki.
To możemy powoli zaczynać. Musimy jakoś przejąć.
Okej, okej, dobra, czyli tak to działa w tym spoconym świecie anarchii.
No trzeba, wiesz, walczyć o spota, nie?
<laughs> Daj mi go! O, dzięki.
Pięknie, pięknie.
<laughs> Stary, robota z tobą to czysta przyjemność.
Idziemy. <laughs>
Muszę przyznać, imponowało mi to, bo samemu nigdy nie wyszedłbym poza czerwoną linię, ale tym razem było inaczej, ponieważ gdyby ktoś nas zaatakował, bardzo szybko pojawiliby się sojusznicy, więc nikomu nie opłacałoby się tego robić, a my mogliśmy w spokoju farmić skałki. O.
Aj, niestety. Z pierwszego nie ma. Dobra.
No.
Możemy wrócić sobie tam.
Nie.
No niestety.
Jak sami widzicie, dropnięcie przepustki ze skałki nie jest takie proste, dlatego też rzadko pojawiają się na rynku, a jak już się pojawią, to za bardzo dużą cenę. Dlatego nie mieliśmy innego wyjścia niż spróbowanie jeszcze raz. Ej, ucieka obrońca skałki, ty!
O, wypadło, wypadło, wypadło!
Co?
Mam, mam, mam szesnaście!
No muszę przyznać, mocno nam się swarciło, bo już po piątej próbie udało się zdobyć szesnastą przepustkę, dzięki której będziemy mogli przywołać bossa Netheru. Dobra, dobra, szybko!
Ja tutaj na czatach?
Dorzucam! Mamy to!
Włączaj, włączaj, włączaj. Dobra, udało się.
Możemy z nim potem zejść na dół, nie? Żeby tamci do nas nie przybiegli.
No możemy, możemy.
Już tłumaczę, o co chodzi. Kiedy respimy bossa Netheru, każdy gracz na scoreboardzie otrzymuje informację o zadanych obrażeniach, przez co spora część graczy ustawia się przy wejściu do twierdzy i tylko czeka, aż będzie mogła tam wejść, aby zlikwidować osobę, która biła bossa. A sprowadzając go na dół, ta szansa spada do minimum, ponieważ mamy sporo czasu, aby wrócić na spawn.
Ale mocny jest ten boss ogólnie.
Ta, no jego się tak mega długo bije, nie? Chłopiec niereformowalny. Ten boss jest w człowieku...
No właśnie widzę.
Wariat, wariat.
Ach.
No to prawda, ten boss jest mega ciężki, ale nie to było teraz naszym problemem. Problemem byli gracze, którzy ustawili się przy wejściu gotowi, aby nas zaatakować.
O, weszli do twierdzy chyba, czy nie? Widzisz? Zobacz, ile graczy jest koło nas. Nie, oni, oni, oni nie są chyba u nas.
Nie, nie widzę.
Zobacz, tu są niki. Przebiegają.
Ty.
Bardzo blisko, ale to ch- chyba nie są u nas. Tak mi się wydaje. Chyba są po drugiej stronie. Musimy uważać.
No, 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 to już jest grubo, to już jest grubo.
Kurde, tu, tu jest jakaś zbiórka, trzeba będzie uważać.
Ja pierdzielę, dobra, to jest ten moment.
Ej, musi się udać, proszę cię. Od razu spawnuj, dobra.
Dobra. Dobra.
Kurde.
Jestem, jestem spawn.
Ja już też czekam.
Cztery klucze do piekielnej skrzyni, anarchiczny hełm, sześćdziesiąt cztery wzmianki!
O. A to bardzo ładnie. To około osiemdziesiąt tysięcy.
Ty, a co ty dostałeś?
Ja nic nie dostałem. Tylko pierwsza, tylko pierwsze miejsce dostałem nagrodę.
A, to wiesz co, dam ci dwa klucze do... O, dobra, podzielimy się, podzielimy się.
A.
Ja, ja otwieram dwie.
No dobra.
Let's go!
Czekaj.
A, <laughs>
Ja też otwieram. Czekaj, ja sobie tak pojedynczo. Oj, o Jezu, poczekaj, jeszcze jedna.
dobra.
<laughs> To jest pierwszy drop, a, a tutaj jest drugi drop.
<laughs> Okej, to ja dostałem sześćdziesiąt cztery glowstone'a i jeden brewing stand.
A to widzę, że lecimy ładnie.
Tak, tak. No może drop nie był powalający, ale przecież nie zawsze musi nam dropić coś dobrego. W końcu gdyby za każdym razem tak dropiło, byłoby pełno wystakowanych graczy. Ale odejdźmy teraz na chwilę od tematu Netheru, ponieważ wrócił mój przyjaciel. I tak wiem, nie powiedziałem wam gdzie poszedł, ale już wrócił, to ważne. Słuchaj tego.
Widz odpisał.
Nie, serio? Co ty gadasz?
No, odpisał, tylko musimy teraz, musimy teraz czekać, bo on jest w szkole.
Co napisał?
Powiedział, że po szkole się zgadamy i powie co i jak.
Ja mu załatwię zwolnienie. Dawaj, jaki adres?
<laughs> Nie wiem, stary, nie wiem, no ale musimy poczekać.
Nie no, przysięgam. Mamy to, stary. Będzie dobrze, będzie dobrze.
Tak jest. Tylko co teraz będziemy robić?
Ja wiem, co będziemy robić, ty się nie przejmuj. Mam mega fajną rzecz do zrobienia.
Okej. Okej, okej. Wydawało mi się to trochę dziwne, bo Alek zawsze jak coś ogarnia, to pierwsze co nawala do mnie wiadomościami, a tym razem było inaczej. I nie wiedziałem, czego mogę się spodziewać. Ale i tak czekamy na widza, aż wróci ze szkoły, więc w sumie i tak nie mieliśmy nic lepszego do roboty.
sto kratek, uwaga, sto kratek i uwaga, i uwaga, dokładnie tutaj. Chodź, stary, jesteś tu?
No.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Co?
Dawaj. Chodź, chodź, nie pytaj, nie pytaj, chodź.
Idę, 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 ja sobie tylko Elkę odłożę. No.
Będziesz zdziwiony, Za zaufaj mi, że będziesz zdziwiony.
No.
Dobra, prawie zginąłem. Chodź tu, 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 tu. Proszę mnie nie bić tylko, dobrze? Ojdź. Poczekaj jeszcze, za daleko. Proszę tutaj, chodź. Eleczka w dłoń i trzeba leciutko wylecieć. O tutaj. No i to tu, zobacz.
Co, że... To jest ta nowa struktura, tak?
Tak.
Szczerze mówiąc, trochę się zaskoczyłem, ponieważ była to nowa struktura na anarchii, czyli Trial Chambers, która powstała w wyniku aktualizacji w wersji serwera. No i w sumie niecodziennie spotyka się takową strukturę, dlatego postanowiliśmy ją troszeczkę pozwiedzać. Jo, a jak to wygląda, no?
Zobacz.
Fajne.
Zobacz, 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 zobacz. Patrz, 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 patrz. Patrz na górę.
No, <laughs> jo! Co jest?
Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej.
Wow, ej, dobra, stary, nie? To wygląda naprawdę prześlicznie.
Widzisz to? A zobacz jeszcze, jak jest zbugowane przy yy, tej, przy tworzeniu tekstury. Widzisz? Znaczy tego chunku.
No, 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 no. Ta. Jak to już bywa na anarchii, gdy pojawi się unikatowa struktura taka jak ta, to gracze bardzo często decydują się na jej odwiedzenie, przez co nie ciężko napotkać jakiegoś gracza.
Zobacz, stary, jak ten chunk w ogóle jest, ty, to jest takie niesamowite, jakie tu jest zbugowane w ogóle, co nie?
No nie, no to stary, wyobraź sobie, jak my byśmy tutaj pierwsi przyszli, jakby to super wyglądało.
I wiesz? No, a poza tym wiesz, że to nie jest jedyna struktura na anarchii po aktualizacji?
Serio?
Ej, ty, to, to jest za tobą, co jest?
O, o.
<laughs> Ej, diaksik! Co jest? Wiesz, że dalibyśmy mu radę?
Ale stary, wiesz, jak się wystraszyłem?
<laughs> Co on pisze?
Siema. Napisał siema.
Masz tabliczki? Czekaj, kraftuję tabliczki.
Nie mam, skraftuj. Co ty robicie?
O, dał tabliczkę.
Ja, ja wziąłem, ja wziąłem.
Tak? To pisz mu. Pisz mu, że jesteśmy z Sanepidu.
Zwiedzamy sobie. Nawet tutaj, stary, możemy kogoś spotkać.
To prawda, to prawda, to jest chore. Napisz, że jesteśmy z Sanepidu.
Idziemy D C?
Dobra, podaj. Ja to jest pewnie widz, także light. Nie ukrywam, widok tego gracza lekko mnie przeraził. Mimo że posiadał diamentowe przedmioty, to w sumie nie wiedzieliśmy, czy gdzieś w pobliżu nie ma jakiegoś trapa, albo co gorsza, grupki jego znajomych. Dlatego połączyliśmy się na Discordzie. Stary, co ty tu robisz?
No ogólnie znalazłem strukturę i farmie.
Ja
Ale jak?
No, no nie wiem, szłem se cave'em.
pierdzielę.
Jest taka duża wylotka na elytrę. I znalazłem Trail Chambersy, nie? To dawno było ogólnie. Tu jeszcze kiedyś podobno Mace'a dało się zdobyć, ale nie wiem. Ja Mace'a nie miałem, ale widziałem na rynku.
Ale jak ty nas znalazłeś w ogóle?
Okej.
Jak, czemu
<laughs>
Mam tam home'a.
nas nie zacząłeś bić?
No, mam tam home'a, no mam diaksa, nie? Po co miałem was bić?
No ale chodzisz z elytrą i diaksem, to jest chore.
No bo tu jest cave.
No, to jest chore. To jest akurat chore, no.
Ale to jest, to nie jest zwykły diaks, chłopaki.
A czemu?
A jak?
Chcecie zobaczyć?
Pokaż.
Bigo. A, dobra, już rozumiem tego diaksa. Zobacz na niego, jaki diaksowy był.
<laughs> Ale to jest Diax plus siedem. W tym momencie zaczęło mi coś nie pasować. Gracz, który nas spotkał, miał przy sobie elytrę i zapasowego seta, a to nie był dobry znak. Dlatego postanowiłem zapytać wprost. Ty, a ty w sumie dlaczego nas nie zaatakowałeś, co?
No ogólnie wiem, kim jesteście.
O kurde.
<laughs>
A, okej, dobra, to wiele wyjaśnia.
Serio? No, to okej, to już wszystko jasne.
O, ale bardziej mnie niż jego, co?
Oczywiście, że tak.
Nie, nie, nie. Powiedz, że nie.
O.
<laughs>
Powiedz, że nie.
<laughs>
<laughs> Ty dziadu jeden. Ty.
No dobra, to rozwiało moje wszelkie wątpliwości i domyślam się teraz, że jesteście bardzo ciekawi, co z widzem, który dał mi informację o skrzynce. Otóż za mniej więcej godzinę będzie w domu i będziemy mogli w końcu dowiedzieć się, gdzie ona się znajduje. A jak na razie wybraliśmy się z V D R S-em do Netheru, aby odhaczyć kolejnego minibossa, jakim jest Wither, który respi się w randomowych kordach, dlatego rozstawiliśmy się po różnych lokacjach i czekaliśmy, aż się pojawi. Ej, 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 mam! Mam gościa, mam gościa!
Gdzie masz?
No, postawił mi hydroklatkę! Jeszcze...
Daj
O kurde.
Podaj mi kordy.
kordy, daj kordy, daj kordy.
Szybko, kordy, szybko.
Minus sześćset siedem na minus pięćset pięć, no na minus pięćset.
pięćset kratek mam. Musisz wytrzymać.
Tak, dobra, dobra, dobra. Jeszcze mi nie lotę dał. Ja pierdzielę, panowie.
Dobra.
Dobra, hydroklata zeszła.
Ja mam trzysta kratek.
Żyjesz jeszcze?
Tak, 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 tak.
Dobra.
Dał mi nielotkę, dał mi nielotkę.
Gdzie ty jesteś?
Minus siedemset na minus pięćset. Minus siedemset na minus pięćset.
Minus siedemset, minus pięćset.
Tak, tak, tak.
Widzę, widzę, widzę!
Widzę!
Chodź, wjeżdżam w niego!
I ja pierdzielę.
Dobra.
A! To jest ode mnie!
Tak?
Od ciebie?
Tak.
Jak ty?
Serio?
To nie będzie bił.
Serio od ciebie?
Tak, ode mnie.
No i w tym momencie zdałem sobie sprawę, że naprawdę jestem nieśmiertelny. Czyli on mi nic nie zrobi, tak?
Nie, nie, nie. Nie walnie.
Czyli mogę go na przykład tak o, pyk.
Możesz.
I co teraz?
A ja, a ja, a ja mo...
I kto teraz rządzi?
A ja, a ja? Chodź tu, chodź.
Dobra, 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 zostaw go, dobra, zostaw go, zostaw. O stary. Kto by pomyślał, że przez ten mały przypadek z początku filmu poznamy naprawdę fajnego ziomka, który przyjmie nas do swojej drużyny z otwartymi rękami i spędzi z nami wspaniałe chwile. I to było naprawdę super, ale powoli musimy się z nim żegnać, ponieważ czekał już na nas widz. No witam, witam.
O!
Witam.
Dzień dobry.
A, masz kordy tej skrzynki, stary.
A, czekaj, sprawdzę. A w ogóle co tam jest w tej skrzyni, że chcesz ją znaleźć?
Um, no... No po prostu chciałem ją znaleźć, no.
O, do, dobrze, dobrze.
Kurde, nie mam tych kordów. Ale pamiętam, że to było chyba minus na minus i był to biom Plains?
Okej.
Z tego co pamiętam.
Czekaj, a Plainsy to są który, to jest który biom?
No jak, nie wiesz?
To jest ten taki jakby defaultowy chyba, nie?
No taki zwykły, normalny, no.
A, okej.
No. No, no i co dalej?
Ale ty wiesz co to będzie, ale wiesz, wiesz ile to będzie szukania.
No stary, na razie nie mamy niczego, a to jest naprawdę, naprawdę, wydaje mi się mega.
No tak, to ja wiem, ja wiem, ja wiem.
No właśnie. No mów dalej, mów dalej.
O, no jakbyś sobie stary przypomniał, to naprawdę proszę cię, wiesz, napisz do mnie.
Dobra, napiszę.
No i tutaj wszystko się skomplikowało, ponieważ byłem pewny, że widz posiadał dokładne kordy tej skrzyni. Jednak zamiast tego mieliśmy tylko niepełne informacje o kordach minus na minus i biomie Plains. Nie ukrywam, zacząłem zastanawiać się, czy to wszystko, co dzisiaj robiłem, miało jakiś większy sens. Stary, mam, mam, mam.
Ale co, skąd? Co masz? Co masz?
Mam plan. Odpal sobie rynek.
Jaki? No.
Wyszukaj sobie dynamit.
Dynamit.
O kurde, mało ich jest. Jeden jest za, osiem jest za osiemdziesiąt koła.
I don't know. Ale co ty? Ale co ty chciałeś?
Kupuj dynamit, stary. Skupuj, skupuj tą resztę, której ja nie zdołałem kupić.
Kupuję dynamit. Ale po, wytłumacz mi, o co ci chodzi.
Spokojnie, już wam tłumaczę. Jeśli mamy tylko okrojone informacje, to należy z nich skorzystać. I wiem, że może to kosztować nas wiele dolarów, jak i czasu, ale kto nie ryzykuje, ten nie ma zabawy. Dlatego skupiliśmy cały dynamit z rynku, powymienialiśmy się z graczami i wybraliśmy się w stronę kordów minus na minus i biomu Plains w poszukiwaniu zaginionej skrzyni. Oj, powiem ci, że może być ciężko.
Ech, no zobacz, ile mamy, w sumie cały biom mamy do przeczesania, więc ja bym się nie zdziwił, że będzie ciężko.
O ile wiesz, o ile to będzie faktycznie tutaj.
Człowieku, zobacz, zobacz stary, to może być wszędzie. Patrz, to, mo to może być wszędzie.
No tak.
<laughs> To może być wszędzie. Ja zwariuję.
Kurde, no tu jest taka ściana z bedrocka, nie wiem.
No to próbuj, no co no, wiesz.
Nie, <laughs> nie ma.
Nie ma, nie ma.
A, tu już jest void. Zostały mi ostatnie dwa, czekaj. No dobra, da... o, tu jest jakiś guzik. A... No nie. Nie mamy już więcej, nie?
Wykorzystałeś wszystko?
No.
Zobacz. Zobacz.
O kurde.
szesnaście sztuk. Ale to wątpię, żeby to szesnaście sztuk nam wystarczyło, wiesz?
<laughs> No, no te, też to wątpię.
<laughs> Więc masz i co?
Dobra.
No nie wiem.
No.
Idź tam, gdzie masz czutkę po prostu i tyle, no.
No tak, tak trzeba, tu nie ma. Niestety poszukiwania nie przynosiły żadnych rezultatów, nawet z większą ilością dynamitu, którą mój przyjaciel skupił lub wyhandlował. W dodatku mieliśmy mały problem, ponieważ zaczynało brakować nam finansów do poszukiwań, a ja nie lubię się poddawać, szczególnie, że jestem już tak blisko. Dlatego czym prędzej udaliśmy się na drzewkarkę widza od złotego biletu i przez grube kilka godzin farmiliśmy pieniądze.
Chodź.
Dobra. Stary, mam sto osiemnaście tysięcy.
Ile? Tyle zebrałeś?
sto osiemnaście tysięcy. Nie będę ukrywał, byłem już tym wszystkim zmęczony, ale dajmy sobie jeszcze jedną próbę. Jakbyśmy to tutaj trafili, to powiem ci szczerze, jeszcze dzisiaj bym jechał kupić lotka, nie? No, mi się skończyło.
Powiem ci tak. Już ci się skończyło? Sto koła ci się teraz skończyło?
Tak. Tak.
Ech. Dobra, ja jeszcze mam dziesięć sztuk.
Dawaj. Próbuj szczęścia, stary.
Ale... Nie, no właśnie, wiesz co? Mam inny chyba pomysł. Mam inny pomysł.
Taki.
Stary, pamiętasz jak ten gościu do ciebie pisał?
No.
Jak to robił? Pomogę ci.
Perełką.
No.
Ej, czemu my tego wcześniej nie przekminiliśmy?
No właśnie, co nie?
Nie, tu nie ma. To nie tu.
Tu nie ma.
To nie ten rejon. No i tak szczerze, to ja już się wewnętrznie poddałem. Nawet wrzuciłem do kosza wszystkie pliki z tego filmu. Ech, no ale co? Nie byłbym sobą, gdybym nie miał farta. Stary widz znalazł kordy.
Nie gadaj. Naprawdę? Serio?
Tak, możesz się go zapytać, bo za tobą stoi.
Co? Ej, co ty?
No siema.
Okay. Siema.
Stary, weź mi wytłumacz, jak ty te kordy znalazłeś, nie?
No tego, przeszukiwałem sobie starego kompa i patrzę i jest screenshot tych koordynatów.
To ja mam pytanie, nie mogłeś szybciej? Zanim zmarnowaliśmy jakieś kilka godzin pracy, kilkaset tysięcy na dynamity?
Tysięcy, kolego?
Tak.
E, weź go, weź ten kolegę wyjaśnij, co?
Nie, no ja biorę za miecz. Ale wiesz co?
<laughs>
O!
Słucham cię!
Nie, dobra, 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 dobra.
Dlaczego jeszcze...
<laughs> Dobra, bo pamiętaj, że on nam jeszcze musi podać te kordy.
<laughs>
No, to mów y, o kordach.
Aha, i okazało się, że to w ogóle nie były plainsy, tylko to była sawanna.
Nie, no ja go rozwalę.
Słyszysz go?
Ja go rozwalę.
Nie.
Nie, człowieku.
Stary, wiesz ile my...
Człowieku, nie. Bij go, bij go, bo mnie szlak trafi. Nie no, żartuję, jeszcze nie dałeś ko... Sorry, znaczy, przepraszam.
Stary, powstrzymaj, powstrzymaj swojego wewnętrznego bossa mafii, dobra?
No. Dobrze, dobrze. No, to jakie te kordy były?
Dobra, zróbmy to bez zbędnego przedłużania, bo aż sam jestem ciekawy, na co tam natrafimy. Jeżeli on nam powiedział prawdę, stary, to naprawdę będziemy bohaterami anarchii.
No tak szczerze bym ci powiedział, że wiesz, że tutaj nawet jakieś niki i typy mogą być.
Oj, przepraszam.
Weź sprawdzaj, czy nikogo tu nie będzie, bo to nie wiadomo.
Ta, ta, wiem, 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 wiem. Ale to jest głęboko.
Czekaj.
O.
Czekaj. Jesteśmy na dole.
Czekaj, dwa, pięć, sześć, siedem.
I gdzie? Po...
Tutaj, tutaj, oj. Tutaj gdzieś. Okej, ale <laughs> ja nie mam dynamitu.
Coś mówiłeś?
A. Okej.
No, to działaj. Ale to masz dokładne kordy dosłownie?
No gdzieś tu.
Lewo czy prawo, stary? Gdzie? Gdzie?
Lewo, lewo, dawaj lewo.
Lewo? Dobra, wdawalę lewo.
To jest prosto!
Czekaj. To jest prosto?
<laughs> Ale dobra, czekaj. Nie. Dawaj. No dobra, rozkopuj stary wszystko, nie?
Czyli tu jest jakiś kom...
Rozkopuj wszystko, wal.
Dobra, wykorzystuję wszystko.
Jest!
Jest! Dobra. Ja pierdzielę, co to jest? To naprawdę istnieje?
K R V zero jeden myślnik jeden, Protection dziesięć, Aqua Affinity, Respiration dziesięć, Un- Unbreaking dziesięć.
Ej, to naprawdę istnieje, co jest?
Dobra, stary, nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu ją założyć.
Dawaj, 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 ja jestem ciekawy.
Trzy, dwa, jeden.
Jeden.
Mam ją!
Ja pierdzielę.
Stary! Ona daje strengtha trójkę!
Co? Chowaj to, chowaj to.
Patrz!
Nie, cho... Ej, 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 ej! Ty jesteś jakiś chory?
Dobra, stary, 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 słuchaj mnie teraz.
Nie, nie.
Masz nikomu o tym nie mówić, ja ją chowam do Ender Chesta i jest cisza.
Nikomu nie powiem. Nikomu nie mówię. Nikomu, nikomu.
Stary, jesteśmy bohaterami.
Jesteśmy.
Zrobiliśmy to. A teraz chciałbym, żebyście zapamiętali chociaż jedno. Mimo że ciągle coś nie wychodzi, pomimo mocnych starań, to najważniejsze jest trzymanie się celu.